Daisy pasterka zgubiła owcę.
Nie.
Pomogę jej znaleźć. Owce Daisy muszą być.
Skazani na cipkę.
Widzicie kogoś, kto mógłby nam pomóc szukać?
Nie.
Widzicie kogoś, kto mógłby nam pomóc szukać?
Co za idiota.
Przepraszam, Goofy. Goofy! Goofy!
Gubię, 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 gubię.
Zdechniesz.
Ej, Goofy!
Czy jesteś homoseksualny?
Co?
No czy jesteś gejem?
Ja kurwa nie lubię kiełbas, ty dobrze wiesz o tym. To kurwa jak mogę być homoseksualny?
Czyli lubisz dziewczyny, tak?
A fu! Tego też nie kurwa śledzi! <laughs> Śledzie nienawidzę.
No to...
Tak jest, tam!
To jest owca?
Słyszysz to kurwa?
Krowa robi me, owca robi mu, mu, mu.
Wybuch.
A wiecie, jak robi
Twoja stara.
Mati, wstaw dźwięk jęczącej pani.
Zabij się!
No właśnie! Ej, Cosiek!
Disa, Zwisa.
Dobra, pierdolę tego frajera.
Lecimy kurwa!
Złamałeś mi nos!
Kurwa, to ci go nastanie tra...
Trump, lata, lorn, rol. O, o! I tajemniczy mysi sprzęt. Co jest potrzebne, żeby
Dostać.
Pierdol.
On jest pojebany, no dosłownie.
Rzućmy okiem.
No to idziemy mordować.
Znaleźliśmy jedną, jedną, trzy, dwie. Ja ci zapierdolę, to się wyrucham. Zobaczmy, ile owiec się znalazło. 3, 4, 2, 3.
Kutas!
Co kurwa?
A właściwie
ma trzy.
Jakiś pojebany jesteś.
Nie gniewaj się, ale Pluto
Jest gejem. No, wypierdalaj!
No kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało? Kurwa, co za debil jebany!